Rytro moje, rytro, ty moja wioseczko, gdybyś było większe, byłobyś miasteczko, gdybyś było większe, byłobyś miasteczko.
Sława Ryżak w zespole od początku, jestem nauczycielką w tej szkole i dostałam przydział, w przydziale czynności prowadzenie zespołu razem z panią Renatą Dudczak. Zespół założyła pani dyrektor, y, ówczesna pani dyrektor Wisława Pawlik, która chciała po prostu, żeby w naszej szkole działał zespół regionalny. No i tak zostałam przydzielona do pracy. Pewnie to trochę z jakichś takich środowiskowych wywiadów wynikało. Pani Renie jako osoba, która miała się zajmować muzyką, a mnie przypadło w udziale tańce, głównie tańce, czasem śpiew. No i tak sobie razem już ponad dziesięć lat pracujemy w tym zespole. Ćwiczymy, bawimy się.
Wszystkich dzieci, które brały udział w próbach, to myślę, że do sześćdziesięciu osób się, myślę, że byłoby to do sześćdziesięciu osób, do sześćdziesięciu uczniów. Czy jest to prawie połowa tego, tego budynku, co tutaj się uczył osobno jako szkoła podstawowa. Do tego dzieci grające w kapeli to jest osiemnaście dwadzieścia osób.
Te ryterskie panny, te ryterskie panny, wielkie paradice.
Lubię takie piosenki bardzo skoczne, nie lubię takich powolnych.
Pożyczą spódnice, rozmarynie rozwije.
Jestem regionalnym człowiekiem i chciałbym poznać swoje korzenie. Dzięki zespołowi, do którego należę, poznałem dużo koleżanek i nowych kolegów.
Rozmarynie rozwije się biała róża zakwitała.
Dzieci są bardzo chętne do pracy w zespole, to znaczy oczywiście wybrana grupa. Ci, których rodzice wspierają i którzy mają jakieś takie tradycje rodzinne albo, albo wyczuwają coś takiego, to są bardzo chętne. Liczba jest zmienna, generalnie sięga zwykle ponad pięćdziesiąt osób, ale próby musimy dzielić na grupy, więc, więc bywa to bardzo różnie. No to, nie, to jak chyba w życiu, że, że czasem dzieci są zdrowe, czasem chore, przyjdą, nie przyjdą, chętnie lub nie. Natomiast fajnie się pracuje i satysfakcję mam wielką. Gdy przychodzi rok szkolny, to zwykle dostajemy już taki jak gdyby zarys potrzebnych wydarzeń, w których będziemy brać udział, więc są to albo środowiskowe, albo szkolne wydarzenia. I wiemy, że najpierw trzeba jakiś występ dać, potem już się zaczyna późna jesień, zaczynają się kolendy, bo potem są jasełka, potem czas kolędowania, które też mamy w tradycji, że w kościele śpiewamy. W związku z tym to się kończy, potem zaczynają się znowu jakieś wiosenne występy. No i tak próba za próbą, występ za występem, krok za krokiem. Tak ćwiczymy.
Z góry, z góry po dolinie pobrać się w nocy. I tak serce
I to jest też taka trochę z jednej strony dla nich zajęcie, a z drugiej strony jest to możliwość jakby przekazania tych treści właśnie regionalnych, takich kształtujących tożsamość kulturową ich tutaj, tu mieszkających, tu żyjących. Kiedyś stąd pójdą może w daleki świat, może właśnie taki ślad im zostanie takiej tożsamości kulturowej, tu miejscowej, górali nadpopradzkich.
Należę do zespołu od drugiej klasy. Dołączyłem do niego, ponieważ jest świetna zabawa.
Jest dużo kolegów, można sobie pośpiewać, pośmiać się trochę.
Zagrejcie, zagrejcie, skrzypce jaworowe.
Jak byłam dzieckiem, to zawsze jak chodzili na jakieś występy, to bardzo mi się podobała ta muzyka, tańce i stroje. I jakoś tak poszło, że też poszłam i też mi się to bardzo spodobało. Nauczyłam się tańców różnych, różnych piosenek, więc tak zostało.
Nazywam się Martyna i od około ośmiu lat należę do zespołu regionalnego Rytrzoki, gdzie y, uczęszczam na próby. Spotykamy się w poniedziałki o dziewiętnastej i gramy przez około godzinę. Y, mamy różne występy, wyjazdy, projekty, nagrywanie płyt i dobrze się bawimy.
Stroje zespołu y, są jakby nawiązaniem do poprzedniego zespołu, bo tu działał zespół dorosły do, gdzieś do lat, końca lat siedemdziesiątych. Ten zespół powstał y, w końcem lat sześćdziesiątych y, i był to zespół, zespół, który nazywał się Roztoczanka. Ten zespół nosił takie stroje z przełomu dziewiętnastego dwudziestego wieku. W całości mężczyźni na przykład ubrani na biało, długie białe gurmany, białe portki, które tu się nazywają hołośnie. I troszkę to no, jest odmienne od, od tego tytułu, który się tutaj przyjął, że to jest region Czarnych Górali, dlatego że no nie zawsze ludność tutaj nosiła się w całości na brązowo. Mówimy o strojach męskich. Stąd może się komuś wydawać, że to jest jakaś jakieś dziwne, jakieś odmienne. Jednak jest to historyczne i w takich strojach ludność tutaj chodziła.
Należę do zespołu już od pierwszej klasy, czyli pięć lat. W Rytrzokach najbardziej mi się podoba panująca tu atmosfera, to, że możemy tańczyć i śpiewać i przy czym świetnie się bawimy. Występowałam tylko raz na jubileuszu par małżeńskich. Było bardzo fajnie, świetnie się bawiłam.
Kamienia na kamień, co serce latuje, nie jedna
Nazywam się Liliana i od około siedmiu ośmiu lat należę do Rytrzoków.
Nie jedna mi matka, nie jedna mi matka syn.
Próby mniej więcej są mm, raz w tygodniu. Yy, ćwiczymy wszystkie tańce, śpiewy przed na przykład występem.
Będzie w mieście jarmark, będzie w mieście.
Zapisałam się do zespołu, ponieważ y, podoba mi się kultura. Mm, poznałam przyjaciół, znajomych. Yy, nasza wychowawczyni, pani Renata Durczak, gra również na keyboardzie yy, i między innymi też mnie zainspirowała do grania na key- keyboardzie właśnie przez Rytrzoki.
Zespół generalnie występuje w Rytrze, czyli na, przed okresem pandemii były te wszystkie wydarzenia organizowane w Rytrze. Były to albo jakieś występy, albo jakieś festyny rodzinne, albo były to jubileusze par małżeńskich. Udało nam się razem z zespołem z Przysietnicy, tam jest taki zaprzyjaźniony nasz zespół Bystroki Cora. Zaprosili nas do takiego teledysku, który nagrywali z Czesławem Mozilem. Również z Czesławem Mozilem występowaliśmy na jubileuszu stulecia stosunków polsko-duńskich, nawiązania stosunków polsko-duńskich. Występowaliśmy w Warszawie w Teatrze Dramatycznym.
Na pewno tutaj kilka razy już występowaliśmy na jubileuszu par małżeńskich. Byliśmy też, e, nagrywaliśmy płytę w studiu, jedną z kolendami i drugą z tymi naszymi piosenkami, e, które śpiewamy.
Zapraszam wszystkich na, z jednej strony do udziału w zespołu. Zapraszam dzieci, które chcą tańczyć, które ewentualnie chcą się uczyć grać, śpiewać. Mają okazję się rozwijać. I zachęcam, zapraszam również wszystkich, którzy gdzieś usłyszą, że Rytrzoki występują. Zapraszam na występ.
Zapraszam wszystkich do tego zespołu, ponieważ jest bardzo fajnie. Można potańczyć, pośpiewać Tańczymy górala i jeszcze dużo innych bardzo fajnych tańców regionalnych.
Zapraszam bardzo serdecznie wszystkich chętnych, jest tu super atmosfera, super ludzie, dużo znajomych, można poznać.
Jedno burę, drugie stare, w starym słońcu baby stare, a rycerskie młodziusieńkie mają gęby słodziusieńkie. Jakiem jedno pocałował, trzy roki się oblizuwał.